Cześć, witam was w kolejnym odcinku, w którym to gramy sobie w Hiszpanii. I jesteśmy tak mniej więcej chyba w połowie misji. W poprzednim odcinku rozwalaliśmy jakieś bunkry, później ten budynek u góry, tam jeszcze się dymi. A teraz jesteśmy sobie w jakimś takim innym budynku, z którego teraz musimy wyjść i rozwalić przeciwników, którzy czają się przy kolejnym przejściu do kolejnej lokacji. Także będzie niebezpiecznie. Na pewno odcinek pełen wrażeń, tak jak zawsze. Zresztą, więc na pewno nie ma co martwić się, że będzie nudno. Tylko można być tego pewnym. Okej, no to tu już przeciwnik sobie zginął. Wyszedłem po tych schodach, a te schody do niczego konkretnego nie prowadzą, więc dobra decyzja. Musimy znaleźć tu jakieś przejście. Obstawiam, że to będzie przez ten budynek, który ma okna zabarykadowane. A tu są przeciwnicy, którzy się nie wczytali jeszcze na radarze. A mój ziomek się zgubił. Idę po niego, bo on chyba nie wie, gdzie są drzwi. Stoi koło drzwi i nie widzi ich. Ej, tu są drzwi! Masz w ryj. O... <laughs> Nie no, pieprznął mnie skubaniec. Idziesz? No, to fajnie. Oni się już doczekać mnie nie mogli, już poszli. Tutaj wyszli na powitanie, komitet powitalny, chleb i sól w dłoniach. Albo karabin, no to tam różnie to bywa. Wiadomo, różne standardy. A co to on jest tutaj z lewej, na górze? Ten cień mi się nie podoba. Aha. Jakaś owieczka tu się zgubiła. No nic. Zgubiła, ale już się zbyła już. Chyba po tych schodach sobie tam wpierniczył do góry. Ten się znowu pewnie jakoś... A zresztą, co mi tam z niego. Zapiszę sobie tylko grę w razie czego, żebym miał save'a, na którego mogę się denerwować. W sumie jak zrobię dużo save'ów, to istnieje większe wtedy prawdopodobieństwo, że któryś będzie działał, więc to jest dobra metoda. Wyjście, wyjście. Okej, jakie... Oho, ho, ho. O, teraz przynajmniej fajnie, bo nie wychodzę tak na otwartą przestrzeń. Już i tak już na mnie naparzają. Jest tu kto? Okej, tu jest tak sobie. Ten sobie tam zbiega po jakiejś drabince. Okej, tu jeszcze kogoś widziałem. Wow, wow, jak oni śmigają po tych drabinach.
A, tylko krew na ścianie, coś pięknego. Dobra, idę sobie za ten trójkącik śmieszny. Albo do tego budynku. Albo na ten budynek. O, teraz mam widok, duże perspektywy. No, takie coś mi się podoba. Gościu, strzeliłbyś, bo ja później nie będę cię szukał. Ale tutaj na słuch gram w dużej mierze, to... Chociaż smutno, jak się słyszy dźwięki tych broni, ale... No ale jakoś żyć trzeba. To jest mój czy przeciwnik? Z której strony ja wyszedłem? Przez stąd przyszedłem, skąd się tu przeciwnicy... Wow, otoczyli mnie! No tego to... Oho, <laughs> widzę, kolejny komitet powitalny się szykuje. Skąd oni przyjdą? A tam jest jeden. Żeby to jeszcze się jakoś tymi granatami dało przycelować. Można tak sobie można zgadywać, gdzie one chcą lecieć. Dobra, skąd teraz strzela? Fajnie, że gościu się poinformowałeś mnie, tylko że... To jesteś ty... A, znowu dostałem. A, to tam też jest. A to pewnie ten do mnie strzelał. Okej, jeszcze tu chyba jeden został. No, dokładnie. Tak, to ten do mnie strzelał, bo poznaję po głosie broni. Wow! Jakby nie radar, to on by jeszcze mnie zranił. Co tu jest jakieś... Nie ma przejścia? Którym budynkiem ja mam się przedostać na drugą stronę? Mam nadzieję, że tym, bo dwa razy wchodzić nie będę. Ale mu siekę z nóg zrobiłem. Będzie teraz mógł po łąkach chodzić i będą kwiatki przez niego przechodzić. <laughs> O! Ale fajne. O! Widzę wnętrze ściany. On zginął czy co? Czy dał nogę już tak całkiem? No bo zwłok tu niby nie ma. Nie no, chyba uciekł. A spierdzielił mi na zewnątrz. Nie, gdzie on jest? Halo! Panie! Nie, bo tu skakać nie mogę, to się drabiny nie chycę. On obstałem, że mi tu spadł gdzieś. Zaraz go znajdę. Ta, zleciał mi na zewnątrz. No dobra. No dobra. To chyba z tego drugiego budynku mam wyjść. No. Tam jest jakieś takie coś dziwne, takie... Nie wiem, co to jest w sumie, ciężko to określić. Nie mogę znaleźć do tego nazwy. O! Oto właśnie takie wrotka. Czyżbym znowu był na otwartej przestrzeni, tak.
Wow, wow, gość to zrobił skok taki, hop i już mnie strzela. Ja i ten też, ale oni są świetni. Prawdziwi żołnierze. To nie są byle jakie jednostki. Czy <laughs> żołnierze, że to są terroryści. A komu ty dupka wystaje? No, a trupkowi. No, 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 no. A on tu jest i czeka na mnie. A gdzie ten poszedł? W prawo czy w lewo? Radar prawdę ci powie. A! Na wprost coś jest. Nawet dwóch. O, co to był za dźwięk w ogóle? Patrz, siema. Ściągnąłem obydwóch? Wow! Wow, aż mi się amunicja skończyła. Gość co w ciery dostaje. To zabij ich, a nie strzelaj. <laughs> W sumie głupoty nie powiedziałem, bo tak strzelać, a zabić to się może różnić to. Strzelać to sobie też do tarczy można. Gdzie on tu biega? Wracaj tu! No zwieje taki, weź go tu szukaj. No tu jest? To na górze jest czy w podziemiach? Halo! O, tu jesteś, dobra. Nie, to gdzie mam iść? Chyba w dziurę jakoś, czy co? No, chyba muszę tam do dołu zejść. No to się do mnie nie uśmiecha, bo nie lubię tych krain. Tu cierpienie wyczuwam. No. Chyba się nie mylę. Tylko że to nie tym zejściem mam zejść. <laughs> Nie tym zejściem mam zejść. Tym... O, ho, ho. Oni wchodzą stąd? Czy oni są w budynku? Ła! Gość co wybiegł! A, jest kolejny! Jejku, jakby tak strażaki po drabinach wchodziły, to by było w ogóle tyle ludzi ocalonych. Nie blokuj mnie! Poszli obaj w prawo. Hello, guys! Ale odrzut! Hello!
Ta, to jest mój, okej. Ale ja bym sobie to wyczyścił, to lepiej. Bo coś czuję, że to jeszcze ktoś... Nie, no nie ma nikogo. No dobra. To co, detonujemy? Panie. Miguel, detonujemy, no nie? Czwóreczka, sejwik. O, uciekamy, 20... O, 30 sekund, no to tutaj mam już fory. No to trochę już tak... Fajnie, że myślą o mnie. A to już jest ostatni bunkier. O kurde, zgubiłem się. A nie, już się odnalazłem. Będzie tu jeszcze ktoś się pojawi? Nie wiem, w razie czego sobie w budynku stanę. Jakby ktoś jeszcze miał się zrespić. I czekamy, 10 sekund do detonacji. 5 sekund do detonacji. 3, 2, 1. <laughs> Zginął kretyn. Ej, ej. Yeah, koniec misji. O, tutaj są jakieś fajne widoczki, co sobie możemy popatrzeć. Miguel is down. Level complete. No, i świetny odcineczek, tylko że no niestety dwóch moich towarzyszy zginęło i dlatego w każdej misji mają inne imiona, bo oni zawsze giną, nawet jak przeżyją, to oni giną. I tak to ogólnie w życiu bywa. Ludzie przychodzą i odchodzą, respią się i znikają i bugują. Także to by było na tyle w tym odcinku. Tą motywacyjną mową kończymy ten odcinek i komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do usłyszenia w kolejnym, który raczej będzie dłuższy niż 10 sekund, 10 minut.